Wojna z Europą już się rozpoczęła. Oświadczenie zza oceanu wstrząsnęło siecią. Zobaczcie, każdy Europejczyk musi to usłyszeć, a wy już przygotowujecie plan B? Rosjanie atakują polskiego ministra. To prowokacja czy realne zagrożenie? Co o tym myślicie? Nieznośna strata na wojnie. Po raz pierwszy w historii pełnoskalowej inwazji. Przywódcy kraju zjednoczyli się we wspólnych kondolencjach. Ta wiadomość nikogo nie pozostawi obojętnym. Polska robi wszystko, aby powstrzymać agresję Putina. Kolejny krok, by nie dopuścić do eskalacji, jest już niemal wykonany. Ale czy to wystarczy? Jak sądzicie? Mówimy o tym wszystkim w nowym odcinku 24 Polska. Zostawiajcie lajki, komentujcie odcinek, a my tymczasem pracujemy nad kolejnym, jeszcze ciekawszym wydaniem wiadomości. Z nami na pewno nie przegapicie tego, co najważniejsze i najbardziej aktualne. Prezydent USA Donald Trump ogłosił polityczną wojnę Unii Europejskiej. Takie oświadczenie złożył były główny dyplomata Unii Europejskiej Josep Borrell.
Vance już jasno wyraził swoją pogardę wobec Europy w Monachium. Trump teraz wyniósł ją do rangi narodowej strategii bezpieczeństwa. To deklaracja politycznej wojny UE. On chce, aby biała Europa została podzielona na narody podporządkowane jego żądaniom i wyborczym preferencjom. Napisał w serwisie X główny dyplomata Unii Europejskiej Josep Borrell.
Według niego przywódcy Europy muszą zmienić swoje zachowanie wobec amerykańskiego prezydenta.
Przywódcy europejscy muszą przestać udawać, że Trump nie jest naszym przeciwnikiem, ukrywając się za przerażającym i samozadowolonym milczeniem i zamiast tego bronić suwerenności UE technologicznej w zakresie bezpieczeństwa i obrony, a także politycznej. Stwierdził w serwisie X główny dyplomata Unii Europejskiej Josep Borrell.
W ostatnim czasie prezydent USA Donald Trump wygłasza dość ostre wypowiedzi pod adresem Europy i jej przywódców. Między innymi nazwał Europę gnijącą grupą państw kierowaną przez słabych ludzi. Europejskich liderów oskarżył o niezdolność do kontrolowania migracji i zakończenia wojny rosyjsko-ukraińskiej.
Uważam, że są słabi, ale myślę też, że chcą być bardzo poprawni politycznie. Sądzę, że nie wiedzą, co robić. Europa nie wie, co robić.
Warto zauważyć, że niedawno USA zaktualizowały swoją strategię bezpieczeństwa narodowego. W dokumencie tym stwierdzono, że Europa zmierzy się z cywilizacyjnym zatarciem z powodu dekad gospodarczego upadku, a także politycznych i kulturowych niepowodzeń. W Europie, komentując tę politykę, podkreślają, że nadal pozostają sojusznikiem USA. Sejm po nowemu? Polacy oddali głos. Ostatni sondaż preferencji wyborczych, przeprowadzony przez United Surveys dla Wirtualnej Polski, pokazuje wyraźne zmiany w politycznych nastrojach Polaków względem obecnego składu Sejmu. Wyniki sugerują, że dzisiejszy układ sił w parlamencie nie miałby szans na powtórzenie. Dwie partie wchodzące w skład rządzącej koalicji nie osiągnęłyby poparcia pozwalającego przekroczyć próg wyborczy.
Może to świadczyć o istotnych przesunięciach w opinii publicznej. Sondaż zawierał również symulację możliwego podziału mandatów, gdyby wybory odbyły się w najbliższą niedzielę. Analiza pokazuje, że obecny układ preferencji wyborców tworzyłby znacznie bardziej złożony krajobraz polityczny, w którym tworzenie stabilnej większości wymagałoby nowych koalicji i porozumień. Z badania wynika, że Koalicja Obywatelska pozostaje liderem, zdobywając 32,8% głosów, o 1,9 punktu procentowego więcej niż w poprzednim sondażu. Prawo i Sprawiedliwość utrzymuje drugie miejsce z wynikiem 26,7%, notując niewielki wzrost o 0,3 punktu procentowego. Spadki odnotowuje Konfederacja, która zyskuje teraz 13,1% poparcia, tracąc 2,5 punktu procentowego. Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna zyskuje natomiast 2%, osiągając 8,4%. Lewica uzyskała 7,1% głosów, co oznacza spadek o 0,8 punktu procentowego. Poza Sejmem znalazłoby się Polskie Stronnictwo Ludowe z wynikiem 3,1%, wzrost o 0,1 punktu, a także Partia Razem 2,8%, spadek o 0,3 punktu i Polska 2050 1%, spadek o 0,5 punktu. Odsetek ankietowanych, którzy nie wiedzą lub trudno im powiedzieć, na kogo oddaliby głos, wynosi 5%. Gdyby wyniki sondażu przełożyć na mandaty w 460-osobowym Sejmie, Koalicja Obywatelska zdobyłaby 189 miejsc, Prawo i Sprawiedliwość 150 mandatów, Konfederacja 63 fotele, Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna 33 mandaty, a Lewica 25 miejsc. Taki hipotetyczny układ sił pokazuje, że żadna partia nie mogłaby rządzić samodzielnie. Niemożliwe byłoby także utworzenie koalicji obecnie rządzącej, ponieważ dwie jej partie, PSL i Polska 2050, nie przekroczyłyby progu wyborczego. Rosyjskie media w propagandowym tonie nagłaśniają słowa ministra spraw wewnętrznych i administracji Marcina Kierwińskiego o rozmieszczeniu bomby jądrowej. W Radiu Radio Z w szybkim sondażu zapytano ministra, czy Polska powinna posiadać własną bombę jądrową. Na co Kierwiński odpowiedział w następujący sposób.
Ja chciałbym, żebyśmy kiedyś mieli, ale na razie się na to nie zanosi.
Rosyjskie media aktywnie rozpowszechniły to oświadczenie na swoich stronach internetowych. Przypomniano również o wypowiedziach Karola Nawrockiego dotyczących perspektywy jądrowego potencjału Polski. Warto zaznaczyć, że Kreml często przekręca fakty, aby później obwiniać innych o swoje prowokacje. Na przykład atakuje obiekty cywilne rakietami, tłumacząc to celami wojskowymi, albo oskarża o sfingowane zamachy, aby następnie usprawiedliwić własną odpowiedź. Sztab Generalny Wojska Polskiego poinformował, że prowadzone są rozmowy z Ukrainą w sprawie możliwego przekazania samolotów MiG-29.
Decyzja w tej kwestii jeszcze nie zapadła, a ewentualne przekazanie uzależnione ma być od braku możliwości dalszej modernizacji tych maszyn w polskich siłach zbrojnych. Informacja o rozmowach pojawiła się we wtorek na platformie X.
Przekazywanie samolotów związane jest z osiąganiem przez nie docelowych resursów eksploatacyjnych oraz brakiem perspektywy ich dalszej modernizacji w siłach zbrojnych RP. Informujemy równocześnie, że finalna decyzja jeszcze nie zapadła. Donacja samolotów będzie elementem sojuszniczej polityki wsparcia Ukrainy oraz utrzymania bezpieczeństwa wschodniej flanki NATO. Zadania wycofywanych ze służby samolotów MiG-29 będą realizowane przez samoloty F-16 oraz FA-50. Zaznaczono komunikacie Sztabu Generalnego Wojska Polskiego.
Dodatkowo zaznaczono, że w związku z potencjalnym przekazaniem samolotów prowadzone są także rozmowy dotyczące udostępnienia Polsce wybranych technologii dronowych i rakietowych.
Celem jest nie tylko rekompensata sprzętowa, ale przede wszystkim pozyskanie i wspólne rozwijanie nowych kompetencji obronnych i przemysłowych. Zaznaczono w komunikacie Sztabu Generalnego Wojska Polskiego.
Europa odpowiada Trumpowi. Szef Białego Domu twierdził, że władze Ukrainy rzekomo wykorzystują wojnę, aby nie przeprowadzać wyborów. Jednak w Brukseli zabrano głos. Ukraina będzie mogła przeprowadzić wybory wtedy, gdy pozwolą na to odpowiednie warunki, a obecnie Rosja nadal prowadzi agresywną wojnę przeciwko Ukrainie. Podczas briefingu w Brukseli powiedziała o tym rzeczniczka do spraw zagranicznych i polityki bezpieczeństwa Anita Hipper.
Już odpowiadaliśmy na to pytanie, ponieważ mamy do czynienia z wyjątkowymi czasami. Rosja prowadzi agresywną wojnę przeciwko Ukrainie. Prezydent Zełenski jest demokratycznie wybranym przywódcą, a wszelkie wybory powinny odbyć się wtedy, gdy pozwolą na to warunki.
Zapytano ją również, dlaczego nie opublikowano projektu planu pokojowego zakończenia wojny, nad którym pracowali przedstawiciele Unii Europejskiej i koalicji chętnych.
Wspieramy Ukrainę w negocjacjach pokojowych, a jeśli chodzi o ujawnienie faktycznych planów, to całkowicie zależy od strony ukraińskiej.
Smutne wiadomości. W Ukrainie zginął pierwszy czynny żołnierz Sił Zbrojnych Wielkiej Brytanii od początku pełnoskalowej wojny. O tragedii poinformowało brytyjskie Ministerstwo Obrony. Według resortu wojskowy zginął we wtorek, 9 grudnia, w wyniku tragicznego wypadku podczas obserwacji testów nowej broni prowadzonych przez ukraińskie wojsko. Do incydentu doszło daleko od linii frontu i nie odnotowano żadnych oznak ostrzału. Imię i nazwisko żołnierza oraz jego jednostka nie zostały na razie ujawnione. Gazeta The Sun podała, że chodziło o operatora sił specjalnych, jednak Ministerstwo Obrony odmówiło potwierdzenia lub zdementowania tej informacji. Premier Brytanii Keir Starmer przekazał kondolencje rodzinie poległego. Jego służba i poświęcenie nigdy nie zostaną zapomniane.
Moje najszczersze wyrazy współczucia i kondolencje dla rodziny żołnierza naszych sił zbrojnych, który niestety dziś stracił życie. Jego służba i poświęcenie nigdy nie zostaną zapomniane. Napisał na platformie X premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer.
Minister obrony John Healey również oświadczył, że jest wstrząśnięty śmiercią brytyjskiego żołnierza w Ukrainie i podkreślił, że jego myśli są z rodziną oraz towarzyszami broni zmarłego.
Jestem głęboko poruszony śmiercią brytyjskiego żołnierza w Ukrainie. Moje myśli są z jego rodziną, przyjaciółmi i współpracownikami, którzy opłakują ukochaną osobę. Łączymy się z nimi w bólu. Napisał na platformie X minister obrony Wielkiej Brytanii John Healey.
W Wielkiej Brytanii prognozuje się, że Kreml może próbować wykorzystać ten incydent do manipulacji, między innymi do szerzenia fałszywych narracji, jakoby siły NATO rzekomo już brały udział w walkach w Ukrainie. To były wszystkie wiadomości na dzisiaj. Dziękujemy, że oglądaliście to wideo do końca. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Bądźcie na bieżąco, subskrybujcie nasz kanał i nie przegapcie żadnej ważnej wiadomości.